Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Marcin Najman, witaj.
Cześć.
No proszę Państwa, to w końcu musi się wydarzyć, kontrakty podpisane, hala zarezerwowana, walka ogłoszona, Marcin Najman kontra Jacek Murański. Wydarzy się to w końcu, Marcin?
Ty mi to powiedz, bo podobno warunkiem miało być, że miało cię tu nie być.
I proszę Państwa, <laughs> poczekajcie, poczekajcie. Tutaj mamy kostkę na podmiankę, bo nagrywam i na, bo nagrywam i na Clouta materiały, i na y, kanał AntyFakty.
A,
No jak to jest? No chyba, chyba jestem, chyba jestem.
no i patrz, kurczę, bele, no.
Jak to jest?
Nie udało się, co? Nie udało się, nie udało się gangrenie na tyle rozprzestrzenić.
Czy, czyli zno, znowu...
On się szybko rozprzestrzenia, bo to jest, to jest straszna choro-, to jest straszne choróbsko. Szybko się rozprzestrzenia, ale widzę, że nie udało cię. Nie, nie ten. Nie dziabnął cię.
Wiesz co, no wydaje mi się, że ja byłem pierwszy w tej federacji, więc on przyszedł do mnie, a nie y, ja zostałem wyrzucony.
No wiedzą to wszyscy, no, oprócz niego.
Marcin, powiedz mi, no bo już były, ja już naprawdę miałem duże wątpliwości, czy ta walka dojdzie do skutku. Sam mówiłeś, że y, raczej tej walki nie będzie, że on chodzi, kłamie, mówi, że walka z tobą, ale najpierw ktoś inny, no a teraz jesteście podpisani. No ja się zszokowałem, jak do ciebie zadzwoniłem i powiedziałeś, że są już takie mocno za, zaawansowane negocjacje. Co się wydarzyło y, zakulisowo, że ta walka jednak się odbędzie?
Wiesz co, nie wiem, czy pamiętacie, jak on przyjechał do Płocka i zaczął ogłaszać, został zaproszony, że tu ten...
Tak, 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 tak.
On tak naprawdę chciał wydębić i znowu w, y, takie y, swoje, y, taką swoją gierkę i swoje określone zachowania chciał wyłudzić. To znaczy on chciał wejść do oktagonu, chciał sobie znowu za darmo zrobić promocję, a potem y, chciał, wiesz, a potem by wyszedł i znowu by kurwa nic z tego nie było. Natomiast został kurwa nie wpuszczony nigdzie, no i tam tylko do, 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 do media roomu został tylko wpuszczony i zrozumiał, że, <laughs> że nikt tu kurwa nie ma na czele napisane frajer kurwa, no że, że nie będzie tutaj kołował ludzi i po prostu, żeby w tej federacji być, to, to trzeba pewne zobowiązania podjąć i dopiero teraz, gdy podpisał ten kontrakt, no to dopiero teraz może, może do tego oktagonu Clout M M A wejść.
Ale gdzieś tam cały czas on mówi, że podpisał ten kontrakt, ale on jest na jego warunkach. No jednak ten Dirty Street Boxing, cokolwiek to znaczy, no widziałem już na Cloucie, pojawiło się wyjaśnienie, co to dokładnie y, oznacza.
Tak? Bo ja nie wiem, ale chuj tam.
Ale jeden zakaz jest dobry, znaczy jed, zakaz jest, zakaz gryzienia.
Tak?
Tak, jest zakaz gryzienia.
Patrz.
A to też tak wprowadzony.
Nie, no bo gryzie jebany i to, to, to trzeba sobie powiedzieć.
No, no tak, dlatego, o, a ty mówisz, nie czytaj, nie czytaj, a zakaz gryzienia jest.
No bo jebany gryzie, to każdy to wie, no. Natomiast chodzi o to, że Ja powiedziałem włodarzom, nie dzwońcie do mnie. Niech on się już wystrzela, niech on się już tam wystrzela z tych wszystkich swoich fanaberii, pomysłów i wtedy no, możecie na chwilę odejść, wrócić, nawet nie dzwoniąc do mnie i powiedzcie tak.
Pomysłów.
<laughs> No i tak, tak było, no.
No dobra, a jednak to ty zgodziłeś się na te jego warunki, ten Dirty Street Boxing.
Chcesz, żebym mu dojebał, czy nie?
Ale wiesz co, ja muszę być obiektywny.
No ale to przecież to, ale cała Polska chce. No więc musiałem to przyjąć, żebym w końcu móc legalnie. No. A poza tym, co to za różnica, jak ja go z każdej... W Częstochowie się mówi w Kielcach, a tak tutaj poza Częstochową Kielcami się mówi. Najebie mu przecież z każdej płaszczyzny, z każdej pozycji, więc po co to w ogóle dyskutować, no?
Jeśli chodzi o tą czwartą rundę,
To tak jak, jak z tym unikiem, no to nieważne, że, on, że ja jestem, yy, że on ma dosiad tutaj yy, w walce ze mną, skoro ja i tak go tym, jak on jest dosiad, więc to będzie to samo, ja go będę napierdalał z każdej pozycji.
ja wiem, co zaraz odpowiesz.
Z pleców, nie z pleców, wszędzie, ze wszystko.
Ja wiem, co zaraz odpowiesz, ale jest ta czwarta runda.
Po co, to po co pytasz, jak wiesz?
Wiem, no dla, dla widzów. Jest ta czwarta runda ekstra, no, no time limit, stompy i tak dalej, i tak dalej. Jak ty właśnie oceniasz tą czwartą rundę, która jest taka wzbudzająca duże emocje?
Bardzo chciałbym, bardzo chciałbym, żeby to, żeby to faktycznie doszło do skutku, ta czwarta runda. Tam są kopnięcia, są loły, są stompy, są mm, soccer, soccer kicki.
Super kiki, tak.
No tylko, że obawiam się, że niestety do tej rundy nie dojdzie, bo on już będzie dawno nieprzytomny, więc y, gdyby doszło, to super, no bo bym go kurwa mógł naprawdę tam jeszcze oprawić tak, jak należy, ale on padnie szybciej, on padnie szybciej.
O co chodzi z tym zapisem w twoim kontrakcie, o którym tak cały czas mówi Jacek Murański? Że nie dostaniesz garzy, garzy jeśli...
Czy wy myślicie naprawdę, że ja tutaj jestem dla pieniędzy? Zobacz. Czy wielu czterdziestopięciolatków ma taką formę? Przecież to jest wszystko dzięki freak fightom. Ja dzięki tym freak fightom trenuję. Ja dzięki tym freak fightom schudłem już piętnaście kilogramów. Ja dzięki tym freak fightom jestem jak młody Bóg, jak młody cesarz. Pomimo tego, że jestem cesarzem już dojrzałym, to czuję się cały czas jak młody cesarz. Yy, I to jest największy kapitał, który ja wynoszę z freak fightów. Eliksir młodości. To jest dla mnie eliksir młodości.
Posłuchajcie. A podobno nie istnieje eliksir młodości, a zobaczcie na Marcina.
Istnieje walka we freak fightach.
Dobrze, a powiedz mi, serio, jest ten zapis w kontrakcie, że jeśli... Jak, jak on dokładnie brzmi, jakbyś mógł powiedzieć?
Ale ja nie wiem, bo ja się nie zajmuję kontraktami. To się zajmuje mój management. Ja powiedziałem, że się zgadzam na wszystko. Tylko żeby go kurwę dorwać. Także nie wiem, bo ja nawet na ten temat nie rozmawiałem.
Czyli może być taki zapas, ale nie wiesz o tym.
Może tak być, może tak być, ale ja tego nie wiem, bo to nie ja, to mój menedżment się tym zajmuje, a ja z kolei się w ogóle jakby nie w to nie chciałem wnikać, powiedziałem, zielone światło, godzę się na wszystko, żeby tam złapać i napierdolić.
Bo on cały czas mówi, że ty kończysz swoje walki szybko, że odpuszczasz, że yy, nie dajesz tego show i że nie wychodzi to poza pierwszą rundę.
No, no to, no to, no to się przekonamy w walce z nim, jak to będzie.
No dobra, Marcin, ale ogólnie to widziałem dużo komentarzy i ludzie mają obawy, jeśli chodzi o to, czy ty wyjdziesz do tego pojedynku w stu procentach przygotowany, w stu procentach skoncentrowany i naprawdę będziesz chciał urwać mu głowę. Jak to właśnie wygląda z twojej perspektywy?
Nie obawiajcie się, nie obawiajcie się o to, nie miejcie żadnych wątpliwości. To będzie naprawdę fajna waleczka zakończona happy endem.
Dobra. Murański dwie ostatnie swoje walki wygrał. Ostatnia dość kontrowersyjna gdzieś tam decyzja. Mówię to, co oczywiście piszą ludzie w, komen- w komentarzach.
Mówisz o zapisach, bo on tej walki nie wygrał ostatniej.
Mhm.
Mówisz o tym, że tak jest zapisane. Mam nadzieję, że to lada chwila, może jak ten wywiad się będzie ukazywał, to może już będzie ogłoszona decyzja. Bo ja uważam, że ten protest musi być rozpatrzony pozytywnie dla Pawła Jóźwiaka. To jest po prostu skandal. To nawet, nawet zakładając, że sędziowie tą walkę widzieli jak widzieli, co jest nieprawdą, bo Jóźwiak te rundy powygrywał. Ale nawet zakładając, że tak jest, jak oni to widzieli, tak punktowali, to jest nie w ogóle nieujęty jeden knockdown w pierwszej rundzie. Czysty knockdown, powinno być liczenie minus punkt. I wtedy <laughs> Jóźwiak wygrywa u wszystkich. Więc jakby nie, nie gadajmy bzdur. On tą walkę przegrał, natomiast ma wpisane zwycięstwo. Mam nadzieję, że nie na długo.
A ty dostrzegłeś w nim tą lepszą formę, no, która gdzieś tam podczas treningów z Rytą no, wzrosła. Tu trzeba to obiektywnie przyznać.
No coś tam się musiał, coś troszkę się tak wizualnie zmienił, tej wagi nabrał.
No też urósł, widać, że tam jest coś.
Na rzeczy. No to, no to, no to, no to nie, ale nie, no, nie ma, nie, nie musimy mówić tutaj o rzeczach oczywistych.
Tak, tak, tak. Koszule to prawie, koszule prawie rozrywane, bo guziki prawie wystrzeliły.
No przecież każdy to widzi i tyle, natomiast to mu nic nie pomoże.
No tak.
To mu nic nie pomoże. Dostanie w łeb i będzie knockout.
A dostrzegłeś w nim, że jednak ta, nie chodzi już o formę fizyczną, tylko jakaś technika troszeczkę się poprawiła, czy nie?
Tak, łokcie. A nie, sorry, on nie zadawał łokci. Jeszcze nigdy.
No to po co te łokcie?
No po chuj pier... tych łokciach, no. W końcu ja mu wyjebię z tego łokcia. I w końcu może jakieś łokcie w walce z Murańskim będą.
On powiedział, że on chce pierwszy raz, żeby Marcin Najman był porozcinany, żeby leciała krew, żeby cierpiał.
Ja, ja cię, ja cię. No nie on pierwszy.
Marcin, a ty...
Tylko się fanfarze udało.
Marcin, a ty...
Nie, nie, miałem jeszcze w boksie porozcinane łuki.
A ty nie uważasz, Marcin, że ty możesz więcej stracić niż zyskać taką walką z nim?
Nic nie, nic nie stracę.
Teraz?
Wyjdę i mu dojebię. Nic nie stracę.
No, cały czas się to przewija, już wiele osób o tym mówi, śmieje się, ciebie też o to pytano, że miała być walka w High League, High League nie ma, miała być walka w Elite Fighters, Elite Fighters nie ma, yy, teraz ma być ta walka w Clout, no jeszcze do, do, jeszcze do, do marca jeszcze mamy trochę czasu.
Elite Fighters nie ma. Jeszcze Clout jest.
Że jest fatum nad tą walką, cała Polska chce to zobaczyć, bo to jest jeden z największych konfliktów w polskim internecie.
Nie ma żadnego faktu.
Tu przyszła kolejna osoba, która ma konflikt też z tą osobą, nie będziemy na razie, nie będziemy na razie zdradzać, kto to, kto to jest, nie możemy powiedzieć. Ale Marcin, powiedz mi, czy ty nie masz jakichś obaw, no bo to jednak elektryzuje te starcie, po, po, podzieli yy, kraj.
Jak podzieli? Z czym? Gdzie? W jaki sposób to podzieli? Wszyscy chcą, żeby, żeby wszyscy chcą, żeby tego wyjebać z internetu.
Wiedziałem.
Jaki, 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 podział, jaki ty podziałach mówisz? Tak zjednoczona Polska nigdy jeszcze nie była, jak w tym przypadku.
No i właśnie, dlatego o to mi chodzi, że ty masz jednak dużo do stracenia taką walką.
Nie mam nic do stracenia, mam po prostu pewien obowiązek dla społeczeństwa. To jest obowiązek. Obowiązek wyeliminowania tej starej rury i tyle, no.
A ty wiesz, że, czy wiesz, no na pewno wiesz, no bo miałeś już z nim konfrontację nieraz, no ale to będzie znowu ciężka przeprawa, jeśli chodzi o konferencję, jeśli chodzi o jakiś program, on będzie, wiesz, wyciągał takie rzeczy,
No ale jakie, co może, przecież to jest, przecież to jest ohydne bydle. Ohydne bydle. Przecież widziałeś sprawę dla, dla, dla reportera, pani Jaworowicz. Przecież to jest ohydne bydle. On...
ale mu mierzyli, wiesz, jaja, nie? Pokazywał to.
Nie, w ogóle daj spokój. W ogóle nie ma, nie ma o czym gadać. To jest ohydne bydle, które musi być wyeliminowane z życia publicznego.
A to myślisz, że tą walką można do tego doprowadzić w końcu?
Myślę, że jak dostanie taki porządny knockout, to tak.
A jest to osiągalne?
Tak, oczywiście.
Dobra, a ty będziesz chciał tą walkę tak prowadzić, żeby ona jednak doszła do tej czwartej rundy, żeby były te stąpy, soccer kicki.
Nie no, fajnie by było, natomiast czwarta runda jest daleko, no więc ja osobiście nie sądzę, żeby tam doszło, ale gdyby doszło, to fajnie, bo wtedy można go skopać, no. Tak jak na to zasłużył.
Dobra, a ty jesteś teraz w tym momencie najlepiej przygotowany do tej walki, lepiej niż to było yy, podczas tego, tej teoretycznie walki na High League, która miała się wydarzyć? Gdzie masz lepszą formę, teraz czy wtedy?
Nie no, lepszą mam teraz, oczywiście, tak.
Tak?
Lepszą mam teraz.
No to nic, no proszę Państwa, no chyba w końcu się to wydarzy, tak mi się wydaje. Miejmy, miejmy nadzieję, żeby to już zamknąć ten rozdział, puścić to w niepamięć.
No miejmy nadzieję, miejmy nadzieję. Tak, tak, tak. I tak jest, tak jest. I żeby to po prostu wytrzeć z pamięci ten przykry epizod we Freak Fightach.
Super, dzięki wielkie.